Piwnica pod Baranami. Tragiczne wieści o jednym z artystów. Całą Polskę obiegła informacja o jego śmierci. To ogromna strata dla świata kulturalnego. Cała Polska jest zasmucona jego śmiercią. Przykre wieści przekazano w mediach społecznościowych kabaretu literackiego. Jeden z artystów kabaretu Piwnica pod Baranami zmarł, o jego śmierci poinformowano dziś na profilu kabaretu w serwisie Facebook. Mężczyzna był ostatnim artystą, który został przyjęty do grona krakowskiego kabaretu. Ogromna strata dla świata kultury. Przykre doniesienia z kraju. Piwnica pod Baranami to kabaret literacki, który działa od 1956 roku. Powstał w Krakowie, jego głównym twórcą był Piotr Skrzynecki. To właśnie on przyjął Piotra Kubę Kubowicza do grona kabaretu w 1997 roku. Niestety tego samego roku zmarł. Piotr Kuba Kubowicz występował w Piwnicy pod Baranami od 1997 roku. Mężczyzna śpiewał, a także pisał muzykę do poezji artystów takich jak Miłosz, Tuwim, Gałczyński, Leśmian czy Dymny. Część z nich można usłyszeć na płycie Wyciszenie. Artysta był również autorem widowiska Godzinki stworzonego do wierszy modlitewnych Rainera Marii Rilkego. Widowisko z jego muzyką było ponad 100 razy prezentowane zarówno w kraju, jak i za granicą. Zagrał również w spektaklu Ostatnia godzina w Teatrze Kto. Dzieło powstało na podstawie twórczości Lwa Tołstoja w adaptacji oraz z wierszami Mariana Janusza Kawałko, napisał do nich muzykę. Mężczyzna był również zawodowym śpiewakiem operowym. Studiował na Wydziale Wokalnym Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Gdańsku. Artysta dokonał wielu wspaniałych występów w trakcie swojej kariery. Ma na koncie m.in. 3 spektakle w operze kameralnej w Wiedniu.